Przykład mobilnego odciągu między narzędziami różnych producentów. Struk M12, separator DeWalta, boschowski odkurzacz. Tak, tutaj mamy oryginalne przyłącze Milwaukee, boschowską złączkę pomiędzy duct tape'a, wąż boschowski do separatora DeWalta wpada. Wychodzimy wężem DeWalta do boschowskiego odkurzacza. Tak się cały zestaw prezentuje. Włączę. Coś tam wiruje. I teraz, aby podłączyć sobie normalnie narzędzia Boscha, to wystarczy to nacisnąć mocno i wyskoczy ten wąż. A że to jest przyłączone duct tape'em, to tego nie będzie odrywane, tylko wystarczy mieć dodatkową złączkę. I to nałożymy na ten wąż i wówczas można tutaj narzędzia Boscha przykładać i pracować. Także mamy przejście między Milwaukee a Bosch.